Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla wag na kwiecień 2025. Zobaczmy, jakie są w tym czasie dostępne energie dla wag. Pierwsze pytanie, jaka jest ogólna energia dla wag w kwietniu 2025? Mamy magika. Jak będą wyglądały finanse dla wag? Kapłan. Jak będą wyglądały relacje? Tutaj jest 10 mieczy. Jaka jest rada dla wag? Księżyc i jak ta sytuacja wpłynie na koniec miesiąca. Mamy tutaj 8 mieczy. I na spodzie mamy śmierć. Ja tutaj zasłonię okno, bo mi słońce za bardzo zasłania te karty i nie widzę. O, zdecydowanie lepiej. I teraz tak, co my tu mamy? Uwaga. Mamy tego magika przede wszystkim. Mamy tutaj 3 wielkie arkana i na spodzie jeszcze ta śmierć 4. To może być bardzo intensywny miesiąc dla wagi. Mamy tego magika, który kreuje rzeczywistość, jest to osoba bardzo charyzmatyczna i ona jest najlepszym manifestorem, że tak powiem, w całej talii. A ona sobie wymyśla rzeczywistość i ona sobie tę rzeczywistość wykreuje. Ona będzie chciała zrobić coś z niczego. Nawet jeśli się okaże, że ma bardzo małe zasoby, to ona sobie po prostu wykreuje taki świat, w którym będzie się czuła szczęśliwa. Ona ma do tego wszystkiego używa narzędzi, które ma, że tak powiem, w zasięgu. Czyli umysł, działanie Pieniądze, energia i uczucia. I wszystko to wkłada w jedną całość i sobie po prostu kreuje to, gdzie ona chce być. I być może będzie tak, że to, co waga będzie chciała sobie wykreować, <coughs> przepraszam, to może wpłynąć na jej relacje, że mogą na przykład zakończyć się relacje w życiu wagi, które kompletnie nie mają już jakby które kompletnie już nie wnoszą nic dobrego w jej życie, które kompletnie już nie mają nic wspólnego z życiem, które ona sobie tutaj wykreowała. Czyli nową rzeczywistość, nowe relacje, nowe sytuacje, nowych ludzi. To, co było w przeszłości, to już minęło i teraz i po prostu następuje definitywny koniec. Albo waga nie chce już na przykład mieć do czynienia z kimś, kto wbijał jej nóż w plecy. Tak jak tutaj w tradycyjnym tarocie tak widzimy osobę, która leży twarzą do ziemi i ma powbijane te 10 mieczy. Tutaj się definitywnie coś kończy i waga nie chce mieć z tym życiem nic wspólnego. To już odchodzi jakby w zapomnienie. Ale 10 mieczy to jest też energia, w której przychodzi coś, po tych 10 mieczach to daje nadzieję, że przychodzi coś nowego. Że czeka na wagę coś już zupełnie innego, nowa sytuacja, w której waga będzie się czuła o wiele jakby lepiej, no, będzie czuła się, że jest dowartościowana, że doświadcza czegoś, co jakby no, współgra z nią, prawda? Z jej oczekiwaniami, z jej wizją i tak dalej. Jaki to może mieć wpływ na wagi finanse? No tutaj mamy tego kapłana, który może mieć bardzo duży wpływ na to, jak sytuacja finansowa wagi będzie wyglądać.
Ta osoba udaje się do tego kapłana, prawda? I być może będzie musiała poprosić o coś. Bo tutaj ten kapłan to są wszelkiego rodzaju instytucje, to jest hierarchia, która no, decyduje o czymś, która jest jakby no, ponad nami, prawda? I ona jakby ma tą jakby siłę, żeby i władzę nad tym, czy zdecydować o tym, czy nam w czymś pomóc, czy nam jaką decyzję wydać, prawda, w naszej sprawie. Bo myśmy tutaj już coś zakończyły, wagi już tutaj coś zakończyły i one teraz może chcą coś rozpocząć nowego, tutaj sobie coś kreują, prawda? I one chcą, żeby na przykład ta instytucja im pomogła w realizacji tych marzeń, tej wizji i tak dalej. Radą tutaj dla wagi jest to, żeby się waga czegoś dowiedziała, bo tutaj jest coś tu jest niejasne w jakiejś sytuacji, że tutaj jest jakaś tajemnica, że tutaj jest jakiś może sekret, który waga musi jakby dostrzec. Może jest coś niejasne, niewyjaśnione. Może w tej sytuacji, gdzie jest ten kapłan, może warto się jeszcze dopytać, wyruszyć gdzieś, się dopytać, wysłać do kogoś e-mail, zadzwonić gdzieś, dopytać się, bo coś jest niejasne i waga tego nie wie. <clears throat> Na koniec miesiąca może się okazać, że dalej nie będzie widziała coś, co się dzieje. Dalej nie będzie, może tutaj być tak, że znajdzie się w takiej sytuacji, gdzie będzie miała związane ręce, bo ona nie będzie wiedziała, jak coś rozwiązać, jak z czymś sobie poradzić, jak do kogo się udać. No, ten kapłan tutaj będzie miał bardzo duże, bardzo duże znaczenie. On będzie, może wyda jakąś decyzję, a waga nie będzie wiedziała, co ona ma z tym zrobić, jak ona ma sobie z tym poradzić. Ja chcę tutaj, nie chcę zostawiać wagi w takiej sytuacji i mimo, że tutaj jest ten księżyc jako rada, to ja chcę się dopytać jeszcze, zostawię tą śmierć. Ja chcę się jeszcze dopytać, co waga ma zrobić z tymi ośmioma mieczami, jak wyjść z tej energii osaczenia pod koniec miesiąca. I tutaj mamy 7 pentakli.
Coś sobie dobrze przemyśleć. Zastanowić się, czy coś się wadze opłaca. Czy robienie czegoś w jakiś taki powtarzalny sposób, czy to się wadze będzie opłacać? Czy to, co zrobiła już w przeszłości, czy to przyniesie jej taki efekt, jaki ona będzie chciała, żeby przyniósł? Że tutaj może czegoś nie widzi, tutaj albo udaje, że nie widzi, bo tak naprawdę w tradycyjnym tarocie to karta ośmiu mieczy pokazuje kobietę, która ma związane ręce, zawiązaną opaskę na oczach, ale tak naprawdę ona swobodnie może sobie te ręce rozwiązać i zdjąć tą opaskę z oczu. I może waga musi coś zobaczyć w końcu, w jakiej ona tak naprawdę się znajduje sytuacji. Może waga musi wyjść poza jakieś ramy, może musi coś sobie dobrze przemyśleć, przeanalizować, zastanowić się, jak coś dalej zrobić. Może musi pokonać jakieś szczebelki, może jakieś kroczki musi małe zrobić, małe kroczki, żeby z jakiejś sytuacji się wykaraskać, ponieważ w przeszłości był jakiś totalny koniec, jakaś totalna zmiana i rzeczywiście widać te zmiany w życiu wagi, że tutaj się coś tutaj się zakończyło, coś tu się przemieniło i teraz chodzi o to, żeby waga powoli, bardzo powoli, ale zaczęła wychodzić z takiej energii, gdzie ona czuje, że ona ma związane ręce i ona nie wie, jak ona ma coś zrobić. Waga musi sobie dokładnie wszystko przemyśleć, przeanalizować, może zadbać o swoje finanse, może zobaczyć, czy jej się to będzie opłacało, jak ona tutaj ten kapłan wyda jakąś decyzję. Ona musi sobie to wszystko jeszcze raz przemyśleć i wtedy podjąć jakieś kroki. Dziękuję.